Siemka, siemka, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo cieplutko na karcie dnia, czyli na wejściu pod tytułem Co dzisiejszy dzień przyniesie dla każdego znaku zodiaku. Sprawdzamy sobie oczywiście też tutaj energię dnia, czyli temu, czemu sprzyja dzisiaj, kochani, energia. Ja karty sobie tutaj będę w międzyczasie, kochani, tasowała, tylko jeszcze takie dwa słowa. Odnośnie, kochani, tutaj odpowiedzi do Was, jeżeli chodzi o takie tam Wasze jakieś pytania, które zadajecie w komentarzu. Kochani, bardzo takim jednym ważnym pytaniem było, jakaś pani napisała, znaczy jedna z Was tutaj napisała, że jak odwrócić pecha. Słuchajcie, no oczywiście czasami mamy te gorsze dni, czasami, słuchajcie, faktycznie dzieją się w naszym życiu bardzo jakieś złe momenty, wszystko się wali, pali, nie idzie. Słuchajcie, pamiętajcie, że do końca kwietnia możecie się do mnie zgłaszać, tak, ja to napisałam kiedyś w jakimś tam poście, początkiem kwietnia, ale do końca kwietnia możecie się zgłaszać do mnie po wszelkiego rodzaju, słuchajcie, odwrócenia właśnie takich pechów, przyciągania miłości, słuchajcie, ściągania różnych złych rzeczy z Was, jakichś blokad, trudności, jakichś, słuchajcie, klątw, uroków, <clears throat> czego by to nie było, oczyszczenia, krótko mówiąc, z wielu rzeczy oraz wzmocnienia i przyciągania tego, co dobre. Zwłaszcza, kochani, teraz, że jutro mamy pełnię, więc bardzo gorąco do tego wszystkiego, kochani, zachęcam. I do końca kwietnia macie to zrobione w cenach promocyjnych, więc moi drodzy, jeżeli ktoś jeszcze z Was, bardzo dużo osób się zgłosiło, ale jeżeli jeszcze są jakieś osoby, które chciałyby z tego skorzystać, zapraszam serdecznie, piszcie do mnie poprzez Messengera czy przez maila. Jeszcze jest na to czas, kochani, żebyśmy sobie to pięknie mogli przeprowadzić, zrobić. Oczywiście robię to przez cały rok, tak? Ale gdzieś tutaj w dużej mierze, kochani, no chciałabym tutaj jakby jeszcze podkreślić to, że jeżeli jest ktoś, kto chce skorzystać nieco w niższej cenie, kochani, niż zazwyczaj jest to robione, zapraszam, korzystajcie, po to to wszystko jest, żeby to było, kochani, dla Was. Dobra, tyle, słuchajcie, z takiej szybkiej prywaty i lecimy, więc tego pecha można odwrócić, jak najbardziej tak. I lecimy, moi drodzy, z kartą dnia. Co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku? Co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku? Co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku? Sprawdzamy sobie, kochani, ten nasz piękny 23 kwietnia, wtoreczek. Co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku? Poproszę Was karty o podpowiedzi dla całej dwunastki znaków. Dobra. Słońca, startujemy, lecimy. Czemu sprzyja dzisiaj energia? Co warto dzisiaj robić, w co warto pchać dzisiaj, słuchajcie, naszą energię? Słuchajcie, przede wszystkim związki, relacje w miłości, słuchajcie, w dogadywanie się, porozumienia, przeprosiny. To dla co niektórych, którzy mają fajne, szczęśliwe relacje i tutaj gdzieś faktycznie, kochani, warto by było się do siebie zbliżyć, pielęgnować uczucie, pielęgnować więzi, kochani, bo to jest, kochani, bardzo ważne. Jeżeli ta więź osłabnie, komunikacja osłabnie, to tak naprawdę związku już nie ma. Więc tutaj gdzieś w dużej mierze mocno uczulam, żeby też zawsze dbać, kochani, o te stany emocjonalne tu bardzo mocno, bo jeżeli one osłabną, no to niestety później faktycznie, kochani, bywa różnie.
Ponadto, moi drodzy, ponadto te wszystkie więzi, romanse, flirty, bliskość i tak dalej, i tak dalej, czas sprzyja również podejmowaniu jakimś ważnym życiowym, kochani, decyzjom. Domykanie karm, jeżeli ktoś z Was wie, że ma, to tutaj koło karmiczne, kochani, może zostać domknięte. Wystarczy tutaj podjąć odpowiednie kroki, decyzje, bo bardzo często jesteśmy w kole karmicznym, do którego wpakowaliśmy się po raz wtóry albo jeszcze po raz kolejny i widzimy, że to nic nie daje, bo w kółko Macieju jest to samo i to samo, to czasami trzeba zdać sobie z tego sprawę i z takich kół karmicznych, kochani, wychodzić. Sprzyja też dzień, kochani, sytuacją zrobienia jakiejś zmiany życiowej, która może faktycznie okazać się dla Was tutaj mocno szczęśliwa. Więc jeżeli Wy wiecie o tym, że tak, Magda, ja wiem, jaką ja tutaj muszę podjąć decyzję i powinnam coś zmienić w swoim życiu, no to, kochani, zmieniajcie, bo to faktycznie będzie dla Was z korzyścią. I czemu jeszcze sprzyja energia? Słuchajcie, no tutaj stawiania granic, tak? Czy energia sprzyja temu, aby stawiać pewnego rodzaju granice, nie pozwalać sobie na złe traktowanie, nie pozwalać na to, żeby ktoś się wokół Was szarogęsił albo ustawiał Wam klocki i mówił, jak macie żyć. To jest zdecydowanie, słuchajcie, karta po prostu zasad pewnego rodzaju, których ktoś tutaj ustawia. No z uwagi na to, że czytam to dla Was, to bardziej sugeruję, że to możecie być, kochani, Wy, którzy macie sobie na coś nie pozwalać i ustawić, jeszcze raz to podkreślę, pewnego rodzaju granice, ochronić się bardzo mocno, kochani, przed czymś. Więc tutaj gdzieś tego typu przekaz, ale patrząc na całokształt kart, jeżeli są jakieś osoby, które wiedzą, że muszą podjąć decyzję i coś zmienić w swoim życiu bardzo mocno, to czasami, moi drodzy, przestańcie się przed tym bronić. Ta karta też może być dla takich osób takim przekaźnikiem: przestań się bronić i zakładać sobie tą koronę cierniową na głowę każdego dnia, zamiast zrobić coś ze swoim życiem. Dlatego to też podkreślam, kochani, a my lecimy sobie teraz z każdym znakiem i zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie tutaj barankowi w pierwszej kolejności. U baranka, słuchajcie, uważajcie, macie kartę siedmiu mieczy, a więc kartę nieufności, nieszczerości, kłamstwa, oszustwa, manipulacji, zdrady. Gdyby ktoś miał styczność, tak? Więc uważajmy dzisiaj, kochani, na osoby, uważajmy na ludzi, którymi się otaczamy. Cećcie przez sito dwa razy to, co mówią, bo mogą Was wprowadzać w błąd, mogą chcieć Was oszukać, mogą Was manipulować, mogą, kochani, nie do końca być szczerzy i uczciwi wobec Was, tak? Tak samo uważajcie, jak gdzieś wychodzicie, kochani, na jakiegoś tam pewnego rodzaju słuchajcie, sytuacje, w których możecie na przykład napotkać na jakąś osobę, która może Was, no nie wiem, słuchajcie, okraść czegoś, tak, zabrać Wam coś. No różnie to, kochani, może być. Tak samo Wy tutaj, kochani, jeżeli to jest Wasza karta osobowa, to przestańcie się czegoś bać, nie bójcie się czegoś, nie lękajcie się czegoś, a co niektórzy być może, kochani, muszą wykazać się pewnego rodzaju sprytem. Takim troszeczkę nie działajcie być może w jakiejś sprawie oficjalnie, nie rzucajcie się jak te pchły, tylko, moi drodzy, gdzieś tutaj troszeczkę jakby Idźcie swoją osobną drogą i sprytnie załatwcie jakąś sprawę. Być może dla kogoś to też jest jakiś przekaz, tak? Byczek. Słuchajcie, wiadomości, więc dzisiaj możecie być, drogie byki, rozgadane. No pewnie ja to tam tradycyjnie, <laughs> słuchajcie, nie wiem jak u Was, ale ta komunikacja tutaj wasza z jakimiś ludźmi, zwłaszcza drogą online, może być tutaj, kochani, bardzo mocno zaakcentowana. Więc dzisiaj sporo się dzieje, dużo tutaj spraw załatwiamy, dużo się komunikujemy i ten dzień, kochani, naprawdę może być taki w locie, w biegu, dużo spraw, tym trzeba się zająć, tamtym trzeba się zająć, więc to tutaj może być faktycznie takim głównym akcentem naszego dzisiejszego dnia, byki. Jakieś rzeczy, które są rozwinięte już, są w locie, jakieś sprawy, tematy, nie wiem, co to może być, plany, one mogą, słuchajcie, dzisiaj zająć też Waszą głowę, bo trzeba to doprowadzić do celu, trzeba to doprowadzić do końca, trzeba tutaj postawić kropkę nad i. Więc całkiem możliwe, że, moi drodzy, jakiś temat nawet ważny, który omawiacie, chcecie omówić z jakąś osobą, z którą ten temat ciągnie się już, słuchajcie, od jakiegoś czasu, będą byki, które powiedzą: dobra, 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 dzisiaj się tym zajmiemy, bo ja chcę już dobrnąć do celu, chcę ten temat zamknąć, nie chcę do czegoś tutaj już wracać, czyli po prostu zajmijmy się tym. Więc dużo rzeczy, komunikacja po stronie byka. Co u bliźniąt? U bliźniąt w dniu dzisiejszym, słuchajcie, płakanie nad rozlanym mlekiem, ale nie wiem z jakiego powodu. Wracacie do wspomnień z przeszłości, do człowieka z przeszłości, do sytuacji z przeszłości, która Was mogła zaboleć. I jeszcze to głęboko, kochani, przeżywacie i gdzieś te łezki mogą się, kochani, pojawić. Może nie z rana, może nie z popołudnia, bardziej może z wieczora, ale może się tak wydarzyć. Bo ja tutaj widzę taką niemoc przerobienia jakiegoś tematu, tak? Jakiejś takiej sytuacji, w której <clears throat> możecie, kochani, no, poczuć się emocjonalnie troszeczkę zdołowani, bo coś tam było kiedyś, albo ktoś coś powiedział, zrobił i wy, kochani, wam jest przykro z tego powodu, że coś nie wyszło, nie poszło, albo też tudzież nawet nie wracacie do kogoś, tylko możecie się użalać troszeczkę nad własnym życiem, że w tych emocjach, w uczuciach nie jest, załóżmy, za dobrze. Czy też tudzież w sprawach zawodowych, oczywiście finansowych, możecie być takie trochę poturbowane tą sytuacją, że coś tutaj nie wychodzi. Więc takie troszeczkę płakanie nad rozlanym mlekiem może nam się tutaj uaktywnić. Co dzisiaj u raka? U raka dzisiaj, słuchajcie, karta wiedzy, karta kształcenia się, nie wiem, szkolenia, wiedza, która może do Was przyjść ze wszelkich stron, bo to, kochani, niekoniecznie musi być to, że musicie być na szkoleniach, w szkołach i tak dalej, ale może Wam ktoś mądrą wskazówkę, mądrą radę przekazać, możecie dostać jakąś informację, jakąś wiedzę, przeczytać gdzieś coś, obejrzeć gdzieś coś, ale to jest taka mądrość, taka życiowa mądrość, która może rakom do głowy dzisiaj, kochani, przyjść, mogą ją usłyszeć i tak dalej, i tak dalej, tak?
Może te rady, wskazówki będziecie też dawać komuś, bo to też może być Wasza karta osobowa i to Wy tutaj gdzieś być może no, będziecie władni ku temu, żeby komuś jakieś mądre wskazówki, kochani, dawać. Uduchowienie, możecie poczuć taką duchowość w sobie. Kochani, mi jest ciężko to jakby opisać tak na szybko teraz, żeby było wiadomo, o co chodzi, ale nieraz jest coś takiego, że szukamy takiego głębokiego uduchowienia sami w sobie. Potrzebujemy medytacji, potrzebujemy, nie wiem, kochani, takiego oczyszczenia, potrzebujemy, słuchajcie, gdzieś, no nie wiem, każdy różnie, oczyścić się tutaj być może z czegoś i ta karta też może, kochani, temu sprzyjać. Szczere rozmowy, prawda, którą możecie też dzisiaj usłyszeć, albo prawda, która może wyjść na jaw, też w tej karcie nam się pokaże. Co dzisiaj u lwa? U lwa w dniu dzisiejszym, słuchajcie, obfitość. Jeżeli to jest Wasza karta osobowa, to kochani, obfitość, dobre zakupy, jakaś zadbanie o siebie, rozwój, kwitnienie, wiecie, o co mi chodzi, jakaś sytuacja, w której, nie wiem, idziecie do fryzjera, do kosmetyczki, kupujecie sobie jakieś ciuchy, chcecie fajnie wyglądać, dbacie o siebie, zadbanie o mieszkanie, zadbanie o dom, słuchajcie, o bliskich, którymi się otaczacie. Gdzieś taka hojność, taka sytuacja serdeczności, opiekuńczości, wsparcia, która może nam się tutaj pokazać. Matka, żona, partnerka, jeżeli przyjaciółka, siostra ewentualnie, czy też tudzież lekarz, tak, nie wiem kto tam, szefowa. To mogą być też takie osoby, z którymi lew może mieć dzisiaj styczność, jeżeli się wybieracie do takowych osób, albo no, ktoś taki odegra dzisiaj rolę w Waszym życiu, drogie lwy. Ale ogólnie super. Ja mam takie wrażenie, że możecie pójść, kupić coś, zaopiekować się, zatroszczyć. Słuchajcie, nie wiem, takie kwitnienie tutaj widzę, tak? Bardzo, bardzo fajna karta. Panna. Panna w dniu dzisiejszym, słuchajcie, ma kartę domykania jakiegoś tematu i otwierania się na nowe możliwości. I bardzo dobrze, coś jest załatwione dzisiaj do końca, więc jeżeli czymś się dzisiaj, panny, zajmujecie, załatwicie to do końca i otworzą się przed Wami tutaj kolejne drzwi, coś zostawicie w tyle i otwieracie się na nowe rzeczy, które do Was po prostu przychodzą. Możecie planować podróże, możecie być w podróży, możecie chcieć gdzieś wyjechać, możecie się kontaktować z osobami, które są gdzieś za granicą kraju, w którym żyjecie. To również jak najbardziej tak. I kończenie się jakichś cyklów karmicznych. W tej karcie, kochani, bardzo mocno zaznaczone. I przede wszystkim taka Wasza otwartość na życie, na wszystkie sprawy, które do nas idą, na wszelkiego rodzaju, nie wiem, słuchajcie, przeznaczenia, losy, które tutaj mogą w Waszym kierunku pójść. Jesteście na to otwarci. I bardzo dobrze, słuchajcie, życia nie należy się bać. Waga.
Ups. Dla wagi, kochani, pojawiły mi się dwie karty. W tym jedna to karta sprawiedliwości jako karta wiodąca, ta druga jest odwrócona. Zastanawiam się, czy ją w ogóle, kochani, brać pod uwagę. No ale dobra, słuchajcie, sprawiedliwość, a więc karta wyrzucenia kart na stół, tak? Załatwiamy dzisiaj sprawy urzędowe, całkiem możliwe. Latamy po różnego rodzaju urzędnikach, prawnikach, adwokatach, notariuszach, nie wiem, słuchajcie, pisma jakieś tutaj widzę, którymi musicie się zająć, podpisać, pozałatwiać, formalności. Mogą być takie wagi, które, kochani, tym się właśnie dzisiaj będą zajmowały. Karta również, słuchajcie, z takiego wyrzucenia kart na stół. Nie wiem, powiedzenia czegoś, co wadze leży na sercu, na głowie. Takie, wiecie, rozważenie za i przeciw. I sytuacja takiej szczerej, prawdziwej rozmowy, waga po prostu się odważa i mówi o czymś, czego chce, a czego nie chce. Więc dzisiejszy dzień, kochani, tak może to obrazować. No, spodnie karty też pokazują mi tutaj, mnie, kochani, skupienie się nad jakimś projektem, nad jakąś ważną rzeczą, czymś się waga zajmuje i myślę, że to by może pasowało nawet pod tą jedną kartę, już nie będziemy tutaj dociągać. Ale gdzieś tutaj w dużej mierze, no tak karty nam, kochani, to pokazały, tak? Czyli sprawy urzędowe, coś załatwiacie, z kimś o czymś rozmawiacie, rozważacie za i przeciw, kochani, gdzieś tutaj mówicie jakieś swoje zdanie o czymś, jesteście konkretne, sprawiedliwe, jakaś prawda też może tutaj, kochani, ujrzeć światło dzienne, waga się o czymś może przekonać. Co dzisiaj idzie do Skorpiona? U Skorpiona dzisiaj wybory i decyzje, więc tutaj gdzieś też rozważacie jakieś sytuacje. Nie wiem, kochani, jakie, bo to może być taka sytuacja, w której chcielibyście nie podejmować w czymś decyzji, zachować jedno i drugie, na razie nie wybierać, nie dokonywać tutaj jakichś ruchów w prawo czy w lewo, poszukać balansu w czymś, czyli takiej sytuacji równowagi, żeby było dobrze, żeby było stabilnie, żeby się już tutaj nic nie działo, ale mogą też być skorpiony, które będą dzisiaj o czymś decydowały i będą musiały się na coś zdecydować, jakiegoś wyboru dokonać, podjąć jakąś, kochani, decyzję. Bo to jest typowo karta po prostu wyboru, tak? Albo rzeczy, że mamy jedno i drugie, no i teraz czym się najpierw zająć, tym czy tamtym. I to też może takie coś, kochani, tutaj być. Dobrze, sprawdźmy wobec tego strzelca. Podejrzliwość. Jesteście, kochani, podejrzliwi, niepewni w jakimś temacie, coś wam śmierdzi, chcecie coś skontrolować, nie macie pewności co do czegoś, nie macie ufności przede wszystkim, nie ma tutaj jakiejś szczerości, ktoś jest tutaj, kochani, Ja nie wiem, bo ja nie wiem, czy to jesteście wy, czy to jest ktoś wobec was, tak? Ktoś może nie mieć szczerości, jakby zaufania do was, może czuć się niepewny wobec was, albo wy, kochani, w jakiś pewien sposób widzicie, że nie ma tutaj szczerości, nie ma tutaj sytuacji, w której możecie spać spokojnie, czujecie po prostu wewnętrznie, że coś jest nie halo, tak? Nie ma tutaj takiej, wiecie, takiego spokoju, takiej stabilności. My po prostu czujemy podskórnie, że nie ma w jakiejś sprawie albo w jakiejś relacji szczerości, ufności i pewności. To jest jedno wielkie stąpanie, słuchajcie, to jest jak bąbel na wodzie. Stąpamy po wodzie, po kruchym lodzie, który może w każdej chwili, kochani, gruchnąć. I to jest taka jakby sytuacja, że uruchamia się tutaj komuś czujnik, nie mogę ufać, nie mogę wierzyć, muszę sprawdzać, muszę kontrolować i coś na ten styl i ewentualnie robicie to wy albo ktoś wobec was. I tak to, kochani, wygląda. No. A co u koziorożca? A u koziorożca, kochani, dzień bardzo fajny. Tutaj gdzieś spotykamy się z ludźmi, mamy dobrą z nimi komunikację, zaznaczam. Relacje, związki, słuchajcie, osoby, z którymi żyjecie, mieszkacie, bardzo perfekcyjne tutaj również, słuchajcie, komunikacja pomiędzy wami a tymi ludźmi. Możecie, kochani, robić jakieś plany dotyczące mieszkania, domu, zakupów. Może chcecie, nie wiem, coś spotkać się, randkować, możecie chcieć wznieść związek wasz na poziom wyżej, level wyżej, bo to jest bardzo często, słuchajcie, karta mówiąca o sytuacji zaręczyn, zaślubin, planów jakichś wspólnych na przyszłość, wyjścia na jakieś imprezy albo dostania dopiero jakiegoś zaproszenia na imprezę, jak najbardziej tutaj może się pokazywać. No i moi drodzy, no karta weselenia się, cieszenia się, tutaj nie ma się co do czego, kochani, dopierdzielić. Dobra. Co u wodnika dzisiaj? U wodnika w dniu dzisiejszym karta sądu, być może jakieś urzędowe rzeczy również są tutaj, kochani, załatwiane, ale przede wszystkim karta tak naprawdę mówiąca o odrodzeniu i ożywieniu. Czujecie się dobrze, po prostu wszystko jest jakby, słuchajcie, zrobione, załatwione, osądzone, pogadane, załatwione i wodnik, kochani, może dzisiaj się czuć po prostu tak, jakby dostał skrzydeł, jest odrodzony, ożywiony, idzie do przodu, cieszy się wszystkim, bo jest jakaś sprawa domknięta, załatwiona, albo ktoś komuś coś powiedział, załatwił, osądził, wydał werdykt, kochani, pozałatwialiście urzędówki, na przykład jakieś sprawy finansowe, urzędowe, księgowe, wiecie, o co mi chodzi, te wszystkie taki burdel oczywiście <laughs> papierowy. I tutaj teraz już wodnik mówi, dobra, spoko, mam to z głowy, to w sumie zasadniczo jest zajebiście. I takie ożywienie, odrodzenie, kochani, możecie tutaj czuć. No i sprawdźmy jeszcze rybę.
A jeżeli chodzi o rybę, słuchajcie, Wy dzisiaj zajęte pracą, jesteście nad czymś skupione, a więc macie coś dzisiaj do zrobienia i tym będziecie się, kochani, zajmować. Skupienie bardzo mocne na tym, bo prawdopodobnie jest to po prostu jakieś rzeczy, które dzisiaj sobie wzięły się na tapetę. Będę to dzisiaj robiła, muszę to dzisiaj zrobić, muszę się nad tym skupić, muszę się tym zająć. No i faktycznie, słuchajcie, ryby zajęte mogą dzisiaj być pracą, zadaniem, które sobie narzuciły na głowę. Słońce moje, tyle ode mnie. Lecimy, słuchajcie, na kawusie, herbaty, czy tam na co, słuchajcie, co lubicie pić. Ja Wam życzę oczywiście przecudownego dnia i do zobaczyska, kochani, następnym razem. Buziaki.